Szanowne Państwo,
Słoń jesteś! Jak krowa się zachowuje!
wiele osób, czy też orbiterów, jednogłośnie mówi o tym, że Szkolna 17 jest już na wykończeniu. Tak naprawdę czekamy na ostatnie afery i pozostaje nam nic innego, jak wracać myślami do czasów, kiedy było akuratnie, sprawiedliwie i tak dalej. Szkolna, a teraz to głównie orbiterzy, bo sam Krzysztof dzięki tej całej pomocy postarzał się dwie dekady w ciągu 2 lat i nie jest już w stanie nas zaskoczyć, zadziwić, bo statywy wokół niego nie mają za grosz kreatywności. Wątkiem na czasie jest teraz śledztwo sędziszowskie, które obecnie przerodziło się w rozłam antylateksowy i spowodowało to również wiele zamieszania w tej całej sprawie. Ja osobiście sam się zacząłem w tym gubić i postanowiłem, aby ów materiał dla Was nagrać, aby spróbować przybliżyć, jak zapatruje się teraz siatka relacji orbiterów US17. Sam pomysł nie ukrywam, zaczerpnąłem od formatu stosowanego od lat przez kanał King of the Diamond, mimo to chciałbym podzielić się moimi ustaleniami na ten temat. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Przedstawione Wam tutaj postacie można podzielić na trzy różne obozy, niemniej jednak przynależność do jednego z obozów nie musi oznaczać wspólnych celów jednostek czy też pozytywnych relacji między sobą. Obóz pierwszy. Zwolennicy Piotra WSW. Na początku śledztwa Suma WSW do obozu należało znacznie więcej osób i orbiterów. Obecnie przez bomby niewypały Piotra i konflikt z drugim obozem, skład tego pierwszego wygląda następująco. Piotr z Warszawy, główny dowodzący obozu jego zwolennik, wraz z panią Katarzyną Siewierską dąży do tego, aby śledztwo zakończyło się karą dla ekipy sędziszowskiej. Pozytywna relacja z Epikurejczykiem. Chce on pomóc dla Piotra, zorganizował on petycję do prokuratury, aby rozwiązać sprawę śmierci Wojciecha Suchodolskiego. Z początku mieli ze sobą zgrzyty, ponieważ Epikurejczyk, który swoją drogą wyrósł jak spod ziemi, krytykował działania Piotra w sprawie sędziszowskiej. Obecnie są to najwięksi sojusznicy tego obozu. Pozytywna relacja ze Szczęsnym, który stanął w obronie Piotra po dyskusji na jego live'ie z Olgierdanem. Chciał mu również pomóc w jakiś sposób prawnie za to, że Olgierd wspominał podczas tej rozmowy o wnuczce WSW. Niestety obecnie Szczęsny wycofał się, zapewne nie chcąc być wrogiem dla swojego dawnego sojusznika Olgierdana. Pozytywnie neutralna relacja z Pato TV. Panowie nic do siebie nie mają, na niektórych lajtach rozmawiali ze sobą przez telefon, sam Piotr określa go mianem samotnego wilka. Pozytywna relacja z tajemniczymi kobietami takimi jak moderatorka MCZ czy Czarna Szprycha, których intencje nie są zbytnio przejrzyste. Przykładowo Czarna Szprycha ma wrogie relacje z ekipą sędziszowską, Deklaruje, że będzie sypać na nich w prokuraturze i nie chce mieć z nimi nic wspólnego. Szprycha ma także dobrze relacje ze śliskim organistą, przez którego rzekomo zapoznała się z Wojtkiem. Wracając do relacji Piotrka, jest on stanowczo wrogo nastawiony do ekipy sędziszowskiej, w skład której wchodzi Dryblas, pan Leszek oraz Zielony. Relacja Piotrka z organistą z początku neutralna, ponieważ organista chciał się wypielić i sypać na Rafałka. Niestety śliski organista okazał się być zwykłą chorągiewą, co zdenerwowało całą społeczność i suma WSW, pogarszając swoje relacje. Neutralna relacja z ekipą MCZ. Tutaj dużo osób zarzuca Piotrkowi, że chyba zapomniał, kto na początku wykorzystywał majora jeszcze przed Sędziszowem. Piotrowi zarzucane jest to, że nie wypowiada się negatywnie na ich temat. Część osób twierdzi, że ma też współpracę z Bielską Centralą, jakoby Piotrek miał zrzucić winę na Kosną, wybielając przy tym Sław. Negatywna relacja Piotra ze swoim bratem Pawłem, choć mieli oni chwilę rozejmu. Piotr zarzuca Pawłowi, że przeszkadza on w prowadzeniu śledztwa. Sam Piotr twierdzi również, że ma on kwity na Pawła i jest to związane z sprawą sędziszowską. Obecnie największym wrogiem Piotra jest Olgierdano. Kolejnym wrogiem Piotra, który współpracuje z Olgierdem, jest niejaki Rumburak. Obaj panowie wypominają dla Piotrka starą sprawę o 1000 zł na wnuczkę i krosa z zajezdni. Swego czasu Rumburak wysyłał dla Olgierda donaty na live'ach. W tle dryfuje w swojej mocztawi nie kto inny jak Jarek Meksykano, który ma wrogie stosunki co do Kosno. Jedzie po nim za to rzekomo spłaca długi majora i wyśmiewa go za to, że zamiast sprzymierzyć się z moczopijcą, to idzie z nim na wojenki. Argumentuje to tym, że mają wspólnego wroga, który swoją drogą nie pozostaje mu dłużny, ponieważ Olgierd jedzie po nim tak jak zwykle. Drugi obóz. Zwolennicy Olgierdano. Są to osoby ze starej koalicji antylateksowej oraz społeczność, która zarzuca Piotrkowi bierność i sprzymierzanie się z Centralą Bielską. Skład tego obozu wygląda następująco. Głównym dowodzącym obozu jest oczywiście Olgierdano. Wraz ze swoimi sprzymierzeńcami torpedują działania Piotra WSW, przy okazji wyjaśniając lateksowych przegrywów. Ma stanowczo wrogie relacje praktycznie z każdym, kto nie jest z jego obozu, przede wszystkim z Piotrkiem WSW wraz z Rumborakiem wyciągają stare brudy na jego temat. Ostatnio Olgierd pokłócił się również ze Szczęsnym, o czym wspominałem wcześniej. Dalej toczy spory konflikt z Krecikiem, wykonał celnego headshota dla jego za pomocą kebaba z dwóch mięs oraz pomógł mu zgubić lekarstwa pod apteką. Stanowczo gardzi wszystkimi lateksami, zaczynając od ekipy MCZ, a kończąc na organiście. Na dzień dzisiejszy ma sojusz z nikim innym jak z Fiodorczukiem, który po 3 latach wstał z grobu i razem zapowiadają, że Pato TV Odpowie za to, co powiedział na temat córki Olgierda. Ma sojusz z Barneyem, głównie dlatego, że byli razem w koalicji antylateksowej oraz Barney jest świadkiem w sprawie z Centaurem. Ma jak zwykle pozytywne stosunki z Pawłem z Knyszyna, który to jest w dobrych stosunkach z Fiodorem. Olgierdano nie wierzy w bajki, które opowiadają czarne szprychy i inne moderatorki, z którymi rozmawiał Piotrek WSW oraz gardzi kanałem Epikurejczyk. Następnym członkiem obozu Olgierda jest Paweł z Warszawy. Ma on, tak jak mówiłem, negatywne stosunki z bratem. Paweł zarzuca dla Piotra, że źle prowadzi swoje śledztwo. Uważa, że wierzy w losowe screeny z rozmów, co może doprowadzić do umorzenia sprawy. Podobnie jak i Olgierd zarzuca Piotrowi sprzymierzanie się z centralą, bądź też bierność w tej sprawie. Paweł ma także negatywne stosunki z Pato TV, ale jest to spowodowane tym, że kiedyś Pato uczestniczył w aferze pierścionkowej związanej z Majorem. Ma delikatnie wrogi stosunek do Rafała Kosno. Ostatnio zgłosił skradziony mu film za prawa autorskie, lecz ta relacja nie jest aż tak negatywna. Oprócz tego ma pozytywne stosunki z Czeczetkowiczem, który jest to sprzymierzeńcem Rafała. Kolejnym zwolennikiem Olgierda jest Fiodor. Ma on na pewno dobre stosunki z Olgierdem i Pawłem z Knyszyna. Z Olgierdem ostatnio nawet wyszedł na piwo. Tak samo jak kiedyś jest wrogo nastawiony do ekipy MCZ. Niedawno nabrał bardzo negatywnych relacji z Rafałem Kosno, który udostępnił film, jak Fiodor jeździ taksówką po Białymstoku. Co Olgierdano już wyjaśnił na swojej społeczności, jadąc przy tym niemiłosiernie po Kosno. Obóz trzeci, a raczej to, co z tego całego konfliktu zostało, to lateksiarskie dno. W skład tego obozu wchodzą degeneraci społeczni, którzy mają mniejszy bądź większy związek z dowódcą tego obozu, ekipą MCZ, na czele której stoi oczywiście Centrala. Srawek, mimo jego pozornej ciszy, dalej ma konflikt z Olgierdem i mają między sobą sprawę w sądzie. Dalej ma wrogie stosunki z Pawłem z Warszawy. Jeden z członków ekipy, pies Jacek, ma na pewno negatywne stosunki z Kosno. Co do Krzysztofa nie jest to pewne, bo to białostocka chorągiewa. Mimo to Kosno pojawił się na pogrzebie, jednakże Srawek na społeczności wyraźnie zaprzeczał o udziale finansowym Rafała w tej uroczystości. Ma pozytywną relację i stały kontakt ze śliskim Adamem Organistą. W sztucznej aferze z Kononowiczem można zauważyć, że ekipa ma dobre relacje również z Pato TV. Za nieumyślne obchodzenie się z wypożyczonym majorem ekipa MCZ nie cenzuruje jechania knura po dryblasie i innych menelach pokroju Leszek. Kolejnym gumofilcem, który szoruje po dnie śmietników, jest Ekoparuwa. Jest w konflikcie zarówno z Pawłem, jak i Piotrem z Warszawy. Oczywiście konflikt z Piotrkiem jest spowodowany prowadzeniem przez niego śledztw. Jest non-stop wyjaśniany przez Olgierdano za to, że Rafał m.in. obraża w sieci jego matkę. Ma dobre relacje z Adamem Czeczetkowiczem oraz mocno trzyma się z Dryblasem, z którym był nawet na grobie ich wspólnej ofiary. Jest ostro jechany przez szympansa z Kleosina wel Pato TV.
Jak wspomniano wcześniej, atakuje nadredaktora Fiodorczuka. W skrócie Rafał trzyma z marnymi sojusznikami w tej sytuacji, ma najwięcej do powiedzenia w internecie, mimo to i tak, jak wszyscy wiemy, mamy go w głębokim poważaniu, a każdy orze po nim jak może. I w ten sposób mniej więcej prezentują się ów relacje orbiterów. I w ten sposób prezentują się ów relacje orbiterów, którzy resztkami sił ciągną epilog serialu, jakim jest Uniwersum Szkolne 17. Nie ma sensu też, żebym mówił o dosłownie każdej postaci, ponieważ żeby się nie powtarzać, te o mniejszej ilości relacji po prostu wspominałem o nich od drugiej strony. Ode mnie to tyle na dzień dzisiejszy. Pozdrawiam i polecam. No i do zobaczenia w sędziszowskiej prokuraturze.